Dziś temat, który budzi wiele pytań wśród świeżo upieczonych rodziców. Jest to osteopatia i fizjoterapia niemowląt. Kiedy warto wybrać się z maluszkiem do specjalisty? Jakie objawy powinny nas zaniepokoić? Może ma to być tylko profilaktyka i przede wszystkim, czy taka terapia jest bezpieczna? Którą z nich wybrać? Czy każde niemowlę powinno przejść profilaktyczny przegląd? Jakie błędy w codziennej pielęgnacji mogą wpłynąć na rozwój ruchowy dziecka i czy fizjoterapia i osteopatia mogą iść ze sobą w parze? Na te i wiele innych pytań odpowiedzą dzisiejsze nasze gościnie, specjalistki w pracy z najmłodszymi pacjentami. Zapnijcie pasy, drodzy rodzice, bo czeka nas ogrom wiedzy, mitów do obalenia i praktycznych wskazówek. Zaczynamy. Cześć, słuchasz standardowo Talks for Life. Mam nadzieję, że słuchasz. Dzisiaj jesteś też z nami, tak jak w poprzednich odcinkach. Ja nazywam się Natasza Geldon i jest to podcast o zdrowiu, o fizjoterapii, o dbaniu o siebie. Dzisiaj też bardziej o dbaniu o kogoś, bo będzie w kon- rozmowa w kontekście rodziców i maluszków, zwanych również bąbelkami. Rozmawiam dzisiaj z naszymi dwiema fizjoterapeutkami, Edytą Bator.
Cześć.
I Pauliną Gawron.
Cześć.
Paulina jest też osteopatką, o czym będziemy mówić w kontekście tej rozmowy. I porozmawiamy o tym, kiedy, bo to zawsze jest trudne, to jest jakieś nowe wyzwanie, to jest nowa trudność postawiona przed dwójką ludzi. Będziemy rozmawiać o tym, kiedy, jak i czemu udać się do fizjoterapeutek dziecięcych ze swoim maluchem. To jest temat dzisiejszej rozmowy i tak naprawdę zacznijmy właśnie chyba od tego pytania, czyli kiedy, jakie są wskazania do tego, żeby rodzic się do was wybrał. Z maluchem oczywiście.
No cóż, podstawowe wskazania to wskazania medyczne. Na przykład wszystkie powikłania w trakcie porodu, powikłania w trakcie ciąży, wszystkie problemy neurologiczne, kręcz szyi, problemy niedotlenieniowe na przykład w trakcie porodu. To są takie medyczne wskazania, przez które kieruje lekarz na przykład do, do fizjoterapeuty, ale też mm, wszystkie gdzieś, mm, obawy rodziców, jakaś nieumiejętność w pielęgnacji, taka obawa przed zabawą z dzieckiem, przed dotykaniem, noszeniem. To w tym wszystkim jesteśmy w stanie pomóc.
No właśnie, bo tak chciałam doprecyzować to, czy fizjoterapia dziecięca niemowlęca jest tylko i wyłącznie opcją wtedy, kiedy jest zalecenie od lekarza po porodzie, że tam już od samego początku coś się dzieje, z czym trzeba pracować, żeby nie powiedzieć, że jest jakiś jeszcze duży problem. Czy to jest też opcja po prostu taka bardziej budująca świadomość rodziców, świadomość tego, jak z tym maluszkiem się obsługiwać?
Zdecydowanie. Wydaje mi się, że dużo rodziców przychodzi, duża część rodziców przychodzi ze swoimi maluchami też, żebyśmy troszkę im podpowiedzieli, jak dziecko podnosić, jak dziecko odkładać. To są też takie wartości dodane, których no, nie wszyscy wiedzą i myślę, że, że warto się dowiedzieć takich rzeczy. Oprócz tego ze strony osteopatycznej bardziej rodzice mogą pojawiać się ze swoimi maluchami Jeżeli mają kolki, jeżeli mają zaparcia, przez co nie, nie mogą, ciężko im leżeć na przykład na brzuszku. U dzieci często pojawia się refluks, z tym w osteopatii też jesteśmy w stanie pomóc. Plus takie też rodzice zauważają problemy z natury, że dziecko patrzy tylko w jedną stronę, nie obraca główki w którąś stronę, tak? Czyli takie, my na to mówimy, asymetrie, które się pojawiają i które w późniejszym okresie mogą przysparzać trochę problemów. Oprócz tego, jeżeli dziecko jest niespokojne, jeżeli ma problemy ze spaniem, jeżeli są problemy z karmieniem, też jako osteopaci próbujemy zaradzić i, i pomagamy dzieciom w tej kwestii.
Czyli tych przyczyn tak naprawdę obecności u was w gabinecie ze swoim dzieckiem świeżo narodzonym jest bardzo dużo. To nie muszą być od razu jakby te najtragiczniejsze scenariusze i złe przyczyny, tylko po prostu takie bardziej e, życiowe. A powiedzcie mi dla uproszczenia, bo ja dzieci nie mam, dla mnie najprościej byłoby usłyszeć, przychodzi pani w pierwszym tygodniu po porodzie. Czy to jest za wcześnie? Czy, czy są jakieś takie widełki, kiedy wypadałoby się pojawić, żeby parę takich najbardziej podstawowych kwestii rozwiązać z tym dzieciaczkiem?
Znaczy myślę, że dolnej granicy takiej pierwszej, kiedy można się pojawić, tak naprawdę nie ma. Ja zawsze mówię, że najpierw mama musi dojść do siebie po porodzie, musi się poczuć lepiej, tak żeby móc skupić się na tym małym człowieku. I, i to jest ten moment, czyli wracamy do domu, odpoczywamy, mama dochodzi do siebie, dziecko pomału zaczyna dochodzić do siebie. Jesteśmy w stanie skupić się na tym, co nam jeszcze ktoś dołoży z wiedzy do głowy. Jesteśmy w stanie to przetworzyć. To jest ten moment, w którym, w którym się pojawiamy. To średnio jest takie dwa, trzy tygodnie. Tak klasycznie to jest taki moment, kiedy, kiedy już jestem w stanie ja i Paulina też już pokazać coś, już rodzice przyjmują i zaczynają wprowadzać.
Tak, na początku tak naprawdę rodzice i dzieci uczą się siebie, tak? Więc, więc to jest ten, ten początkowy moment, kiedy, kiedy wszystko jest nowe i dla, i dla rodziców, i dla dziecka i rzeczywiście dajmy sobie czas, chyba że oczywiście są wskazania, czy przez lekarzy, czy przez położne, czy, czy przez powiedzmy, no są po prostu wskazania medyczne, to wiadomo, że wcześniej, ale, ale no, u mnie na przykład y, chyba najmłodszy pacjent miał dwa tygodnie. Więc no to są takie, tak, to są takie dobre momenty, że, że, że można przyjść, aczkolwiek no mówię, tak naprawdę możemy zacząć od parudniowych dzieci, znaczy paru, no tak, dziecko może być parę dni.
Jak jest wskazanie, tak, to można w sumie prosto ze szpitala następnego dnia przyjść i, te, i też jesteśmy w stanie pomóc.
Ze wskazaniem, skierowaniem to jest łatwiej, bo tam jest wyraźnie napisane, do kogo przyjść, ale jak Nie ma takiego papierka albo konkretnego zalecenia. To skąd rodzic, skąd mam wiedzieć, że, że do kogo się zapisać? Czy do, bardziej do ciebie, Edyta, czy bardziej do Gabi?
Znaczy myślę, że tak naprawdę nie ma znaczenia, do kogo najpierw pójdziecie, bo tutaj mamy akurat idealne środowisko do tego, żeby współpracować z Pauliną. Mamy wspólnych pacjentów, przekazujemy sobie pacjentów, przekazujemy sobie informacje, to jesteśmy cały czas w kontakcie, więc tak naprawdę jeżeli pierwszym objawem będzie na przykład obawa rodzica o bóle brzuszka i trafią najpierw do Pauliny. Paulina zbada malucha, pomoże od swojej strony, ale stwierdzi, że przydałaby się konsultacja jeszcze u mnie, więc wtedy przekażę też taką informację rodziców. I tak samo wygląda sytuacja odwrotnie. Jeżeli dziecko się pręży albo patrzy w jedną stronę, to często jest tak, że rodzic wybiera fizjoterapeutę i trafią do mnie. Ja powiem ze swojej strony wszystko, co potrafię, ale jeżeli widzę wskazanie dodatkowej konsultacji osteopatycznej, to też od razu odsyłam ich do Pauliny. Więc tak naprawdę gdzie zaczną? Grunt, żeby zaczęli. Grunt, żeby odważyli się znaleźć rozwiązanie na swój problem, bo to wcale nie musi być poważny problem. To może być drobnostka, którą zmienimy pielęgnacją. Kiedy przećwiczenie czegoś razem z rodzicem, albo zmienienie parę nawyków takich w ciągu dnia, czy gdzieś sposobu wyciszania dzieci, poszukanie, usunięcie bodźców, które przestymulowują dzieci i naprawdę jesteśmy w stanie pomóc, ułatwić im wspólne funkcjonowanie, które w pierwszym trymestrze jest trudne. I, i tak jak mówię, to początek nieważne od kogo. Ważne, żeby zacząć.
Ważne jest to, że jeżeli rodzic się zdecyduje, to tak naprawdę ta współpraca, którą, którą my mamy, powoduje, że on będzie się czuł tak zaopiekowany całościowo, tak? Że z każdej strony. U Edyty bardziej pracu-, pracujecie tak naprawdę ruchem i często jest tak, że jeżeli powiedzmy dziecko nie chce wykonywać czegoś i Edyta wie, że problem jest osteopatyczny, czyli na przykład ma jakieś problemy refluksowe, tak? I ciężko mu się leży na brzuchu, to moim zadaniem jest to, żeby wspomóc jej pracę. Czyli tak naprawdę jestem takim troszkę, ta osteopatia jest takim trochę dodatkową terapią, która wspomaga takie ogólne funkcjonowanie tego, tego malucha, tak? To jest, to jest wspomagające. Więc nie, do osteopaty nie chodzi się tak naprawdę tak jak na fizjoterapię regularnie. To nie są takie regularne spotkania, regularne ćwiczenia, tylko to jest bardziej pomoc, korekcja w tym, żeby ułatwić dziecku wykonywanie powiedzmy obrotów, czworakowania, pełzania, czy, czy bardziej właśnie w tym kierunku.
Czyli to nie jest tak, że wydzieracie sobie nawzajem dzieci z gabinetów?
Nie. Nie.
Nie, pięknie je przekazujemy.
Tak, dokładnie, dokładnie tak. I naprawdę ta współpraca fajnie, fajnie wygląda, bo rodzice widzą, że, że czasami po takiej, ja z mojej perspektywy, jak przychodzą do mnie, że później my rozmawiamy i o, ten mały coś zrobił fajnego, nie? Co wcześniej, co wcześniej nie był, nie był w stanie zrobić. To jest takie budujące, że, że ta współpraca ma sens i że to naprawdę fajnie, fajnie działa.
Tak, zresztą nawet tak jako terapeuta, taka świadomość, że nie jesteśmy same sobie tylko z tym pacjentem i musimy wiedzieć wszystko, też jest, też jest dodatkowym plusem, bo nie da się wiedzieć wszystkiego, nie da się umieć wszystko zrobić tak naprawdę, a fakt, że jesteśmy w stanie uzupełnić swoją pracę jest, jest super. I, i myślę, że to jest duża wartość też dla rodziców, bo tak jak mówisz, no, z każdej strony jesteśmy w stanie zaopiekować rodzica, bo nawet jakby wybiec poza nas dwie. Mamy też super terapeutki uroginy, trochę zmienię temat, ale nawet jeżeli mama czasami nie zdają sobie sprawy, że mogłyby zadbać też o siebie, prawda?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Więc
Czyli co, bąbelek do was do gabinetu, a, a mama do gabinetu obok do uroginu. No i super.
Zdecyd- zdecydowanie szczęśliwe dziecko to szczęśliwa mama, tak? Więc jakby i, i odwrotnie, więc jeżeli mamy coś boli, dziecko to wyczuwa i, i to jest naprawdę, naprawdę to widać, tak? Jeżeli dzieci są napięte, są płaczliwe, okazuje się, że problem też jest w rodzicu, no to trzeba rozwiązać ten problem też, też, też u nich. I tak samo no, mamy też współpracę z neurologopedką, która przy problemach z karmieniem, przy, przy jakichś no, dużych problemach, a nawet też kosmetycznych tak naprawdę, jest w stanie zrobić bardzo, bardzo, bardzo ułatwić nam pracę, nie? Każdej, więc to są takie, no...
Ja mam nadzieję, że Oliwkę kiedyś uda mi się ściągnąć tu do studia na rozmowę.
byłoby świetnie.
Tak, zdecydowanie przydało.
Powiedzcie mi, bo już trochę też powiedziałyście, jak wy pracujecie i z czym, ale to się wiąże z też pewnymi objawami u dzieci konkretnymi. I teraz jakbyście miały pozaznaczać rodzicom takie bardzo kluczowe objawy czy momenty, czy rzeczy, które można zauważyć w zachowaniu ruchowym pewnie niemowlaka najbardziej, to co by to było? Taka checklista, czy mój bobas dobrze się rozwija?
Dobrze, to myślę, że może...
I teraz przez kolejne trzy godziny dziewczyny wymieniają.
Ojej, tak, to, to jest temat rzeka.
<laughs>
Myślę, że w rozwoju dzieci każdy wie, że mamy takie pewne etapy, które charakteryzują się poszczególnymi kamieniami milowymi. To też jest, to też jest dobre określenie, gdzie łatwo zapamiętać. I tak naprawdę pierwszy rok życia myślę, że można podzielić na takie właśnie kolejne trymestry, gdzie mamy te najwięcej kumulowanych kluczowych umiejętności i każdy ten trymestr tak jakby jest momentem, w którym możemy się pojawić na kontroli, jeżeli rodzic jest zainteresowany takim właśnie zrobieniem przeglądu malucha, czyli mamy, mamy poród, mamy, dochodzimy do siebie, po tych dwu, drugim, trzeci tydzień przychodzimy, sprawdzam, uczymy się pielęgnacji, uczymy się, jak się można bawić, jak można wspomagać dziecko w momencie, w którym ono Jest jeszcze taką małą krewetką i dochodzi do siebie. Później mamy kolejny okres tych trzech miesięcy, kiedy pojawia się kontrola głowy, liniowość ciała, dodatkowe gdzieś umiejętności związane z motoryką rączek, nóżek. Dużo tego. Później mamy sześć miesięcy, kiedy mamy kolejne kluczowe umiejętności, rozszerzanie diety, które też często jest problematyczne u rodziców i wtedy też pojawia się Oliwka e, jako neurologopedka, żeby sprawdzić, czy jest wszystko ok, czy wędzidełko, czy usta pracują prawidłowo, czy dzieci e, wokalizują już odpowiednie głoski i tak dalej. Ja sprawdzam, czy są gotowe usiąść w krzesełku, czy, e, czy potrafią utrzymać tą pozycję, jak się bawią, jakie wykorzystują zabawki, jakie wzorce ruchowe. Potem mamy to mniej więcej dziewięć dziesięć miesięcy, kiedy wstają dzieci, bo czworakują się, to wstają. Tak, później koło roku, kiedy rozpoczynamy to już oczekiwanie troszeczkę na chód. No i półtora roku to jest taki, myślę, że ostatni moment, kiedy dziecko już powinno chodzić, zaczynać biegać. Tak, i tak to mniej więcej wygląda. Ja u siebie w swojej praktyce mam taką ostatnią kontrolę mniej więcej sześć miesięcy po rozpoczęciu chodu. To mogę tak ze swojej beczki dodać, bo to jest taki moment, kiedy jestem w stanie faktycznie fajnie ten chód ocenić i zazwyczaj potem już puszczam dzieci w świat.
Ale tak naprawdę to, to warto, żeby od tego któregoś tam dnia czy tygodnia na początku do tego, nie wiem, drugiego roku życia, tak mniej więcej, te wizyty jednak odbywać.
Myślę, że tak, bo już, yy...
Nawet jeśli wydaje się nam, że wszystko jest super cacy.
myślę, że tak, bo fakt, że zbadamy dziecko, nawet ja jako, jako mama zawsze uważałam, że sprawdzenie daje mi poczucie bezpieczeństwa, że robię dobrze, jest okej. I, i myślę, że razem z Pauliną na takich wizytach kontrolnych jesteśmy w stanie pokierować rodzica, co dalej, na co warto zwrócić uwagę. I wszystkie czerwone flagi typu pojawi się asymetria, tylko jedna ręka w buzi, bawi się tylko jedną ręką, obraca się tylko w jedną stronę. I dajemy rodzicom takie konkretne wskazówki, na co zwrócić uwagę, kiedy trzeba przyjść wcześniej, kiedy mogą zrobić coś, nie wiem, zastymulować dziecko z drugiej strony, kiedy mogą zrobić jedną, drugą, trzecią rzecz, tak żeby oni byli pewni, że nic nie przegapią. Tak, że, że będą wiedzieli dokładnie, co trzeba zrobić, jak to powinno wyglądać, czego się mogą spodziewać. I myślę, że to daje takie poczucie bezpieczeństwa i taką większą pewność chyba w zajmowaniu się też dzieckiem, no bo wiem, czego się spodziewać i wiem, co mnie powinno zaniepokoić. Tak, bo mi się wydaje, że najgorsze jest tak, że zostawić kogoś z dzieckiem i właśnie mama nie wie, czy to jest jeszcze norma, czy już nie, czy powinnam być, czy, czy nie.
Tak. Mhm.
I w sumie kto ma mi powiedzieć? W internecie informacji jest bardzo dużo.
Tak, czasem są one zupełnie sprzeczne też.
Niekiedy są sprzeczne. Dokładnie, jesteśmy takim trochę filtrem tych, tych informacji, które można znaleźć wszędzie.
Tak, i często też jest tak, że jak przychodzą rodzice, to y, mówią, że na przykład To już jest ten moment, że to dziecko powinno się obracać, a ono się nie obraca i jakby oczywiście są te kamienie milowe i musimy mniej więcej wiedzieć, to nam mniej więcej pokazuje, w jakim wieku co powinno robić dziecko, ale to nie jest tak, że w wieku czterech miesięcy dziecko robi to, w wieku sześciu miesięcy dziecko robi to. I ani dnia później, ani dnia wcześniej tak powinno być. Nie. Dzieci są, każdy jest inny, tak jak my. Jeden rozwija się wcześniej ruchowo, inny rozwija się później ruchowo, jeden wcześniej podniesie głowę, drugi wcześniej zrobi obrót.
A z czego to wynika? To są jakieś przyczyny środowiskowe, czyste geny, czy, czy, czy różnie? Czy to zależy?
To zależy.
Wasza ulubiona odpowiedź.
Ja bym zaczęła troszkę inaczej. Nam jakby oczywiście patrzymy na te widełki, ale bardziej patrzymy na jakość tego, co to dziecko robi. Czyli na przykład dziecko sobie leży na brzuszku i to leżenie na brzuszku jest symetryczne, łokcie są pod barkami, nie leży tylko na jednej stronie, obraca głową w jedną i w drugą stronę. Dla nas patrzymy na tą jakość, tak? A jeżeli dziecko leży troszkę krzywo, obraca głowę tylko w jedną stronę, albo leży na policzku, pupę ma wyżej, a ma, ma powiedzmy parę miesięcy, trzy cztery miesiące, no to w tym momencie dla nas to już jest informacja, że okej, to dziecko leży na brzuchu, ale ono nie leży tak, jakbyśmy chcieli, tak? To znaczy, że mogą być jakieś wzmożone napięcia mięśniowe, może być jakaś asymetria i wtedy patrzymy na, na całość, nie na konkretne, w tym wieku dziecko leży na brzuchu, okej, checklista, odhacz. Nie. Patrzymy na to, w jaki sposób to dziecko leży. Nie? Czy to samo, jeżeli chodzi o obroty, to samo, jeżeli chodzi o siedzenie, bo można siedzieć w prawidłowy sposób, tak, żeby ten kręgosłup był ułożony prawidłowo, a można też dziecko, dziecko może też siedzieć jak Budda. No i w tym momencie to nie do końca jest okej, nie? Więc na to zwracam uwagę głównie.
A jakie są najczęstsze pierwsze zdania, takie pierwsze trudności, pierwsze wyzwania, o których w gabinecie mówią wam rodzice? Co stwarza największy jakby, tą największą trudność taką, do której się przyznają oczywiście.
Ja często mam kilka grup. Są, są rodzice, którzy przychodzą i mówią, że ja nie, nie wiem, jak podnieść, albo właśnie mają problemy pielęgnacji i to jest ich pierwsze zdanie, że, że my przyszliśmy nauczyć się obsługi.
Ale to fajnie, że rodzice chyba wiedzą, że mogą takich rzeczy nauczyć się w gabinecie fizjoterapeuty.
To jest, to jest akurat super i takich rodziców też jest coraz więcej, z taką świadomością, że, że można, można się tego nauczyć e, tak z drugim człowiekiem, co zawsze jest lepsze niż filmik w internecie na przykład. E, to jest, i to jest pierwsza grupa. Druga grupa rodziców, którzy zgłaszają się hmm, z problemami napięcia mięśniowego i na przykład przychodzi mama i mówi, że dziecko się pręży. To też jest często. E, albo patrzy tylko w jedną stronę, czyli takie prężenie i te asymetryczne ułożenia. To, to jest taka jakby gru-, druga grupa.
Jest jeszcze jedna grupa rodziców, którzy przychodzą z polecenia lekarza, bo lekarz stwierdził, znalazł i przychodzą, żeby sprawdzić, czy faktycznie tak jest. I to jest taka, takie trzy grupy, tak bardzo, bardzo ogólnie, ale to są takie najczęstsze, najczęstsze grupy rodziców, jakie przychodzą przynajmniej do mnie.
No u mnie jeszcze problemy brzuszkowe, nie? Czyli takie typowe zaparcia, kolki.
A jeszcze świetnie asymetrię czaszki. Tu Paulina jest ekspertką.
No to teraz tłumacz, bo zaintrygowała mnie ta asymetria czaszki u maluszka.
Tak, asymetrię, asymetrię czaszki, tak, zdarzają się u dzieci, szczególnie jeżeli dziecko ma asymetrię ułożeniową, czyli dziecko układa sobie główkę tylko na prawą stronę. Automatycznie ta czaszka zaczyna mu się troszkę z tej strony spłaszczać, tworzy się asymetria.
Albo rodzic kładzie jakoś tak na, na jedną stronę, czy coś, to też jest ten problem?
Zazwyczaj, znaczy co może robić rodzic, to na przykład mieć łóżeczko dziecka po, znaczy wiadomo, łóżeczko dziecka jest po jednej stronie i często to dziecko patrząc, patrząc na rodzica, układa głowę tylko na jedną stronę, nie? Czyli na przykład rodzic podchodzi tylko z jednej strony, albo układa sobie dziecko bardziej na jednej stronie, więc wtedy robią się te asymetrie. No i automatycznie robi się, może się robić asymetria czaszki i ciało dziecka jest bardzo plastyczne i, i tę asymetrię można w piękny sposób wyprowadzić. Kwestia tego właśnie, jaka jest pielęgnacja, kwestia tego, żebym ja popracowała na napięciach w obrębie czaszki, w obrębie szyi, w obrębie, to tak naprawdę w obrębie, w obrębie ciała. I też kwestia tego, żeby rodzice się nauczyli, jak to dziecko układać na brzuchu, żeby właśnie podchodzić z jednej strony, podchodzić z drugiej strony, bo czasami te dzieci jakby widzą świat na przykład tylko z prawej strony, nie zdając sobie sprawy z tego, że z lewej też jest coś fajnego. Bo z prawej jest ten rodzic, są na przykład jakieś fajne zabawki, coś tam się mieni, coś tam słychać, więc automatycznie to spojrzenie i patrzenie w prawo jest dużo ciekawsze niż to, co się dzieje po tej lewej stronie. Dlatego też zachęcamy rodziców, żeby pokazywali dziecku coś po lewej stronie, mówili do dziecka, to on automatycznie odkryje, że po tej drugiej stronie też jest coś fajnego.
Kurczę, będąc świeżo upieczoną mamą, to chyba nie potrafiłabym w ogóle zwrócić uwagi na taki detal, który dla mnie byłby totalnie mm, automatyczny, tak, że mogę podchodzić do dziecka tylko z jednej strony i u mnie nie będzie jakiejś dysfunkcji w związku z tym, tak?
Mo, mo, może, znaczy ja myślę też, że rodzice bardzo dużo się uczą i są bardzo intuicyjni, więc to naprawdę też fajnie wychodzi, bo, bo dużo rzeczy wychodzi im w praniu, nie? Wystarczy trochę naprowadzić, podpowiedzieć i, i ten rodzic od razu, od razu łapie, wie, o co chodzi, więc no tak, rodzice się uczą i dzieci się uczą rodziców, oni się uczą siebie nawzajem, także no to jest kwestia tego, żeby troszkę ich tam popchnąć, czy nawet odważyć, bo, bo, bo czasami po prostu łatwiej jest im trzymać w jakiś sposób dziecko, bo jest dla nich bezpiecznie, bo jedna ręka jest bardziej wiodąca albo, albo po prostu jest im wygodniej.
A jak spróbują na drugą stronę, to okazuje się, że to też jest fajne i to jest z korzyścią dla, dla dziecka, bo, bo no nie wchodzi w te as-, asymetrie, nie? O których mówimy.
Czyli sposób, w jaki trzymamy dziecko, też trzeba zmieniać co jakiś czas?
Dokładnie.
Zmienimy stronę oczywiście.
Trudne to, <laughs> trudne sprawy. Słuchajcie, porozmawiałyśmy już trochę o tym, czemu, dlaczego, z jakich powodów przyjść do fizjoterapeuty czy osteopaty zajmującego się niemowlakami. No to teraz odwróćmy trochę sytuację i powiedzmy sobie o momentach, w których są przeciwwskazania do takiej wizyty, czyli kiedy rodzic powinien się wstrzymać z, z wizytą u was w gabinecie ze swoim maluchem.
No takie klasyczne infekcje aktywne.
Czyli tak jak u dorosłego.
Tak, gorączka.
Jestem chora, nie przychodzę do gabinetu.
Nie, nie przychodzę.
Szczepienia. W dniu szczepień i dwa, trzy dni po szczepieniu też dzieci powinny odpoczywać. To też przynajmniej do mnie.
Tak, ja też nie przyjmuję w dniu, na pewno.
Więc to jest okres, kiedy mają odpoczywać, a nie jeszcze dodatkowo pracować. I przeciwwskazania lekarskie.
Tak, zdecydowanie.
W przypadku na, na przykład dysplazji stawów biodrowych, kiedy dzieci dostają rozwórki i jest przeciwwskazanie. To takie zaopatrzenie ortopedyczne, które ustawia biodra w odpowiednim ułożeniu i te dzieci spędzają w, w tym zaopatrzeniu po prostu cały dzień. I to jest przeciwwskazanie. Lekarze często nie zgadzają się na prowadzenie terapii w trakcie, znaczy takiej ruchowej w trakcie, w trakcie noszenia takich, takiego zaopatrzenia. Więc to jest, ale to już jest taki, to wtedy lekarz mówi.
Mhm, tak, ale nie zawsze. Czasami się zgadzają.
Niekiedy tak, to już zależy od, od tego chyba w jaki, od stopnia problemu, ale to już, to już on decyduje.
To tak trochę jak z, u dorosłych z kulami i ortezami, kiedy nosić i kiedy iść do fizjo?
Tak, tak, tu lekarz podejmuje decyzję, ponieważ on diagnozuje, on pacjenta prowadzi, my jesteśmy wspomaganiem dla lekarza wtedy, więc szanujemy jego decyzję i słuchamy się zaleceń.
Tak, dokładnie. Jeżeli chodzi jeszcze o, no może nie, to nie są przeciwwskazania, ale ja często mówię o tym rodzicom, niektórzy rodzice o tym nie wiedzą, więc warto powiedzieć. Ja nie przyjmuję pacjentów, małych pacjentów w godzinach wieczornych. Robię to z tego względu, że dzieci w, w godzinach wieczornych raczej już odpoczywają i nie chcą, no nie zawsze, powiedz rodzicom, którzy do mnie przychodzą i mówią, że dziecko w ogóle nie chce spać, <laughs> więc nie zawsze tak jest.
Dziecko śpi cały czas. O właśnie, a z takim problemem też można do was przyjść?
<laughs>
Że dziecko ma problemy ze snem, tak?
Tak, tak, no tak, wyciszamy, wyciszamy. No nie zawsze się da, czasami dzieci no, mają takie y, swoje godziny albo fa- fazy snu, które nie do końca jeszcze im się integrują, więc, więc może być problem. Ale tak, tak, staramy się pomóc dzieciom też, żeby, żeby, żeby spokojniej spały.
No i te wieczorne wizyty, tak? U ciebie przeciwwskazanie.
I wieczorne wizyty, dokładnie. Znaczy, no nawet nie przeciwwskazanie, tylko po prostu Dzieci nie współpracują tak, jak, tak, jak, tak jakbym potrzebowała, tak? Więc czasami ta wizyta jest po prostu trudna i dla dziecka, i dla rodzica, no bo jeżeli dziecko płacze, jest, jest, jest marudne, jest niezadowolone, no to rodzice też się stresują. Nie jest to też komfortowe dla mnie, bo potrzebuję coś zrobić, a jeżeli maluszek mi się napina, no to, to też trudno jest, jest pracować. Więc rzeczywiście yy, i fajnie, że mogę to powiedzieć, że proszę, proszę rodziców, żeby przychodzili raczej w godzinach, kiedy dzieci są bardziej aktywne, popołudniowych, dopołudniowych, a nie powiedzmy o godzinie dwudziestej czy, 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 czy dziewiętnastej, bo, bo wtedy już te maluchy są naprawdę po całym dniu przebodźcowane, zmęczone i, i już bardziej do, do spanka niż, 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 <laughs> niż do, na, na ćwiczenia czy, czy jakieś różnego rodzaju terapie.
Co takiego najważniejszego chciałybyście, żeby wybrzmiało z naszej dzisiejszej rozmowy dla rodziców?
Żeby nie bali się opiekować swoimi dziećmi, bo my wiemy i te dzieci też wiedzą, te dzieci bardzo dużo czują, że ci rodzice się starają i chcą dla nich jak najlepiej. Jeżeli potrzebują wsparcia od nas, no to bardzo dużo jesteśmy w stanie zrobić, żeby im pomóc, a jeżeli nie będziemy mogły z jakiegoś powodu, to powiemy, gdzie mają się udać. Jakby nie zostawimy ich na pewno samych, na pewno będziemy wysyłać, jeżeli nie będziemy, nie, nie będziemy w stanie czegoś zrobić dla nich. Dla nich i dla ich dzieci.
Tak, bo my jesteśmy dla nich. My tu jesteśmy dla nich, to nie jest nasza jakaś realizacja.
Macie im ułatwić życie i ten początkowy etap, a nie utrudnić.
Jest... Tak, chcemy pracować z dziećmi, chcemy im pomagać, chcemy pomagać rodzicom tak, żeby im żyło się lepiej. I z każdym problemem, który tutaj dzisiaj omówiliśmy, zawsze mogą się pojawić. Zrobimy wszystko, żeby, żeby wszyscy byli zadowoleni. W sensie rodzice plus maluch. Przede wszystkim.
No, praca, praca z takimi maluchami jest, jest bardzo wdzięczna i, i super jak jest efekt, bo widać to od razu u dziecka i widać na, na twarzach rodziców, jak, jak oni powiedzmy przychodzą. Miałam niedawno małego pacjenta, który bardzo mało spał i, i rzeczywiście pierwszego dnia, jak na pierwszą wizytę, jak oni przyszli wszyscy, to byli wszyscy bardzo zmęczeni. I na następną wizytę po, po dwóch tygodniach się spotkaliśmy, to naprawdę ten uśmiech na twarzy, jak już widziałam, że wchodzą, to widziałam, że coś się zmieniło, tak? Nie wiedziałam jeszcze co, ale coś się zmieniło i nie mówię, że tak jest za każdym razem, bo oczywiście nie zawsze tak może być, ale jeżeli możemy pomóc, naprawdę dla nas to jest mega wartość dodana, bo, bo, bo jak się taki mały, mały bąbelek cieszy i rodzice też są szczęśliwi, no to dla nas to jest naprawdę super sprawa.
Tak pół żartem, pół serio, to ja myślę, że ta część dzisiejszej rozmowy właśnie o tym wspomaganiu w wyciszeniu i zasypianiu, to zaraz tutaj <laughs> będą drzwiami i oknami walili rodzice, bo może to być najbardziej, naj, największa korzyść taka dla, zwłaszcza na tych początkowych pewnie etapach.
No, na początku tak.
Także tak, można z tym przychodzić. Fizjo for Life, Praga Północ, Paulina Gawron, Edyta Bator. Myślę, dziewczyny, że mi parę rzeczy rozjaśniłyście dzisiaj w tej rozmowie, dlatego bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że naszym słuchaczom też. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, wątpliwości, chcecie się zapisać na wizytę, cokolwiek, chcecie więcej spać, bo wasz bąbelek będzie więcej spał, to w opisie do tego, do tej rozmowy będzie link, który możecie kliknąć i zostaniecie poprowadzeni w odpowiednie miejsce. Także dziewczyny, ja jeszcze raz wam bardzo, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze nie raz tutaj. Ja nazywam się Natasza Geldon, to było Talks for Life ze studia Fizjo for Life.